Cześć! Wyobraź sobie, że każdy wchodzi do Twojej firmy tym samym kluczem. Pracownicy, goście, kurier, wszyscy mają dostęp wszędzie. Brzmi niebezpiecznie? Dokładnie tak działa jedna wspólna sieć Wi-Fi dla wszystkich. Dlatego czwarty punkt dobrego Wi-Fi w firmie to kilka sieci bezprzewodowych w jednym miejscu. Dobrze mieć osobną dla pracowników, osobną dla gości i kolejną dla urządzeń magazynowych, takich jak skanery, kodów kreskowych czy kolektory danych. Każda z tych sieci może mieć własną nazwę, hasło i inne zasady dostępu. Pracownicy sieci biurowej korzystają z pełnych zasobów firmy, goście dostają tylko internet, a urządzenia techniczne działają w swojej wydzielonej sieci, żeby nie mieszały się z danymi firmy. Fachowo nazywa się to Multi S S I D. Multi S S I D. Dobre access pointy potrafią nadawać nawet do ośmiu takich sieci naraz. I ważna uwaga, do Multi S S I D nie kupujesz kilku urządzeń. Wystarczy jeden profesjonalny punkt dostępu. Dzięki temu masz porządek, większe bezpieczeństwo i pełną kontrolę nad tym, kto gdzie ma dostęp. Bo dobre Wi-Fi to takie, które wpuszcza wszystkich tam, gdzie powinni być i nigdzie dalej.